Siemanko. Udaję się właśnie do jednego miejsca. W miejscu tym byłem ostatnio rok i jeden dzień temu. Czyli 366 dni temu. Ale mam też puszki, które wiszą dłużej niż rok. Tylko są za daleko, żebym tam rowerkiem podjechał. Bo na drugim końcu Polski. I moja rada jest taka. Jeśli chcecie, aby wasze puszki wisiały jak najdłużej, montujcie je jak najdalej od domu. <laughs> Wtedy nie będzie kusiło, żeby je ściągać zbyt często. Bo jak puszka jest w zasięgu naszego wzroku, naszej ręki, to jednak ciekawość zawsze daje za wygraną i ściągamy te puszki przedwcześnie. Ja na szczęście jestem już na takim etapie solarygrafii, że już ta ciekawość mi odpuszcza i staram się trzymać te puszki coraz dłużej. Ale zauważyłem jedną sprawę, że jednak nie podobają mi się takie zdjęcia roczne. Jednak wolę te półroczne zdjęcia, ponieważ ślady słońca w takich półrocznych zdjęciach są lepiej widoczne. Jeżeli naświetlamy rok, to nasze zdjęcie jest tak jakby dwa razy naświetlane. Ścieżki słońca dwa razy przechodzą tymi samymi śladami. I na takich zdjęciach rocznych jest dużo mniej widocznych takich przerw w liniach słońca. Zazwyczaj jest tak, że słońce wracając tymi samymi śladami, tą samą drogą, zadrukowuje nam te puste miejsca, które były za pierwszym razem. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie, o co mi chodzi. Jakoś tak ten efekt mi się nie podoba za bardzo. Wolałbym zdjęcia z tymi przerwami, z tym słońcem, które jest bardziej wyraźne na zdjęciach niż taką jedną zalaną plamą słoneczną, gdzie ciężko odróżnić poszczególne wędrówki słońca. No, machałem się. Nie nagrywam, bo brakuje tchu. Nie chce mi się jej ściągać. Tam jest napisane, że to jest Kodak Matte. Najgorszy papier, jaki miałem. On się słabo naświetlał. Przez rok to wyszła kaszana. Ja pierdzielę. Udałem się szybko do ciemni, bo zobaczyłem, że negatyw jest całkiem spoko. I szkoda byłoby go stracić, otwierając przy takim mocnym świetle.
Zdjęcie jest mokre, wilgotne, ale powiem wam, jest bardzo dobrze naświetlone. Ale tylko dlatego, że to nie jest Kodak Matte. To jest jakiś papier błyszczący, ja po prostu źle podpisałem puszkę. I całe szczęście źle podpisałem, bo jest zdjęcie dobre. Zdjęcie zeskanowane, negatyw wygląda tak, a pozytyw tak. No i teraz tak, dlaczego ten budynek mimo tak długiego naświetlania, dlaczego on nadal jest ciemny? Z bardzo prostego powodu. Ponieważ ta strona budynku zawsze była w cieniu. Tak naprawdę to jest północna strona budynku i tam słońce bardzo rzadko świeciło w tą stronę budynku, dlatego ona jest ciemna, bo ona była ciągle w cieniu. Ale i tak efekt bardzo mi się podoba.